Cześć, dziś Wam pokażę grę Przeciwieństwa. Jest to gra edukacyjna dla dziecka, która rozwija jego umiejętności i wiedzę. W grze gra polega na tym, że dziecko musi znaleźć podobieństwa i różnice. Tak? Na przykład mamy pustą szklankę i pełną szklankę. Dziecko rozwija swoją wiedzę i coraz lepiej poznaje właśnie świat poprzez takie właśnie kafelki. Ta gra jest przeznaczona dla dzieci od 2 do 3 lat. Leila bardzo lubiła grać początkowo w tą grę, ale później po 2 dniach stała się dla niej zbyt łatwa. Fajne, ponieważ dziecko poznaje właśnie kafelki, poznaje właśnie te podobieństwa i różnice, ale no niestety bardzo szybko tutaj Leila zapamiętała wszystkie rzeczy i dla niej stała się po prostu nudna po 2 dniach. Ale oczywiście polecam, może niektóre dzieci będą ją bardziej lubiły. No nasza Leila po prostu ma taką umiejętność, że szybko zapamiętuje i niektóre gry, które są zbyt łatwe, no to niestety zostają na półkach i już nie są ogrywane. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do usłyszenia.